Prawie w ogóle nie odwiedzam klubów, bardzo rzadko. Nie lubię spędów, nie lubię miejsc, gdzie jest głośno, nie lubię, nie umiem odnaleźć się między spoconymi ciałami, które ocierają się o siebie, przypadkowymi ludźmi, którzy krzyczą sobie do uszu, bo leci głośno muzyka. Ale odnalazłam się w muzyce dance'owej po wielu latach grania muzyki rockowej, ponieważ jestem zupełnie na innym poziomie jakby swojego samopoczucia, emocji, po różnych upadkach, wzlotach i problemach prywatnych. Poczułam, że chcę śpiewać muzykę, do której sama mogę tańczyć w pokoju nawet. To jest zapowiedź nowej płyty. Trzeci singiel, czyli Melodia ta, jest utrzymana w tej samej klubowej, dance'owej stylistyce, co pozostałe dwa single i jest zapowiedzią płyty, która wyjdzie po wakacjach, czyli we wrześniu.
A co w tej nowej płycie będziesz chciała przekazać fanom?
Przekazuję to, co sama sobie chcę przekazać, czyli żeby podchodzić do życia z troską o siebie, ale też z pogodą ducha, żeby ze wszystkiego wyciągać lekcje, żeby nawet gorzkie miłości nie podcinały nam skrzydeł, żebyśmy potrafili spojrzeć na siebie z taką czułością na swoje słabości i na te wszystkie kłody, które nam czasami życie podrzuca pod nogi, zwłaszcza jeżeli chodzi o nieudane uczucia, które potrafią czasami nam odebrać chęci do życia. A życie summa summarum jest piękne i warto o nie walczyć, warto walczyć też o siebie.